Dzień dobry, dzień dobry. Witam Cię w kolejnym odcinku podcastu, mini podcastu o stylu i wizerunku z duszą. Dzisiaj jestem z gościem, z Basią Matysek. Bardzo Ci dziękuję, Basiu, za przyjęcie zaproszenia do mini podcastu i cieszę się, że tu jesteś.
Joasiu, no bardzo dziękuję za zaproszenie. Jest to mój debiut w takiej roli i no, cieszę się, że będziemy mogły porozmawiać o tematach, które dotyczą każdej kobiety.
Tak, pięknie, pięknie to wszystko się łączy, ajurweda, styl, wizerunek. Powiedz, zanim zaczniemy płynąć w naszej rozmowie, powiedz nam dwa zdania o sobie, bo my się znamy ze szkoły ajurwedy, ale żeby na, nasze osoby oglądające też Cię troszeczkę lepiej poznały.
No ja mam na imię Basia. Jestem, jak ja to mówię, w wieku dojrzałym, czyli już według ajurwedy w tym trzecim etapie życia. Jestem na emeryturze, ale cały czas aktywnie pracuję w nieruchomościach. Oczywiście realizuję swoje pasje, którą ajurweda, że tak powiem, jest na miejscu numer jeden. No i właśnie tak spotkałyśmy się z Joasią i, i cóż, i no, chciałabym tutaj pokazać i siebie, i trochę ajurwedy, no i właśnie tą relację z takimi osobami jak Asia, która na pewnym, że tak powiem, etapie może być pomocna dla, dla nas, po prostu dla nas.
Dziękuję Ci bardzo. Myśmy się spotkały w, w szkole i zdecydowałaś się na konsultację ze mną, dlatego że z tego, jak rozmawiałyśmy, mówiłaś, że dla dojrzałych kobiet ta oferta w sklepach jest taka niby obfita, niby ma, mamy z czego wybrać, ale tak naprawdę powoduje dużo takiego zagubienia, zamieszania i ja wiem, że Ty jesteś kobietą, która ma już swój styl, która też e, czuje i kolory, i fasony, e, ale jakbyś powiedziała, jak to z Twojej strony wyglądało, ta, ta sytuacja i dlaczego zdecydowałaś się na, na te dwie sesje ze mną?
No tak, faktycznie. Impulsem do, do w ogóle napisania do ciebie maila była wizyta w centrum handlowym przed sesją zdjęciową, do czego wrócimy później. No w celu, że tak powiem, znalezienia odpowiedniego czy ubioru, czy, czy jakiegoś elementu ubioru. No i co? Przeleciałam całą, całą galerię handlową, która jest, że tak powiem, mocno załadowana różnymi <clears throat> ubraniami. No i okazało się, że te ubrania to tak naprawdę są kierowane do troszkę młodszej klienteli. Z uwagi na to, że, że no jakby nie chcę mówić tego w pewnym wieku, ale chodzi o to, żeby strój dobrać do, do, do siebie, do okoliczności, do, do takiego swojego wizerunku, aby po prostu nie być przebranym.
Tak.
I oferta sklepowa w większości, bo, bo nie, nie, nie jest to tylko i wyłącznie skierowane do młodszego pokolenia lub, lub takiej, jest to taka moda bardziej młodzieżowa, odlotowa. Natomiast jeśli chodzi o kobiety dojrzałe, no to pozostają albo super butiki, drogie sklepy, no albo, albo właśnie znalezienie w tym gąszczu naprawdę czegoś dla siebie, z czym czujemy się dobrze.
Mhm.
No i właśnie, nie, abyśmy nie czuły się przebrane. I to spowodowało, że zwróciłam się do Joasi, gdyż wiem, że zajmuje się właśnie takim doradztwem. No i właśnie to spowodowało nasz kontakt.
I mm, tak jeszcze w- jakby zamykając, troszkę domykając, jak e, spotkałyśmy się dwa, dwa razy, czy po tych dwóch spotkaniach troszkę bardziej osadziłaś się w tym e, swoim stylu i już wiedziałaś bardziej, e, jakie ubrania, co, jaki styl, bo rozmawiałyśmy o archetypach, em, robiłaś e, ten test i mm, wiem, że to było też dla ciebie ciekawe doświadczenie. E, Jak byś powiedziała jeszcze więcej troszeczkę o tym, jak to wyglądało w tym procesie i co ci to dało?
No więc tak, sam test był bardzo interesujący, a informacja zwrotna w postaci właśnie opisów archetypów na początku była dla mnie kompletnie niezrozumiała. Wręcz powodowała jakiś taki lekki dyskomfort, że tu matrona, tu jakaś taka kobieta, no, z którą się na początku zupełnie nie identyfikowałam. Dopiero konsultacja z Joasią i rozmowa oraz przełożenie tej treści archetypów na współczesność, na pokazanie takich plansz, gdzie Joasia to poklasyfikowała właśnie te, te Hestie, Hery, Persefony, Afrodyty, pozwoliło mi jakby spojrzeć na to No właśnie nie w takiej teoretycznej, jakby, nie w takim teoretycznym aspekcie, ale, ale jak to wygląda na co dzień. No i faktycznie odnalazłam się w wielu tych treściach, to znaczy w tych obrazkach.
Mhm.
No tutaj ten styl taki, jakbym nazwała, który jest bardzo spójny ze mną, <clears throat> takiej klasycznej elegancji, to znaczy może nie chodzi tutaj o, o wytworne i bardzo, bardzo jakieś takie sztywne <clears throat> fasony czy, czy kolory, ale właśnie o, o taki styl, który podkreśla kobiecość, jest dobrej jakości, nie jest przeładowany, jakby wydobywa, znaczy podkreśla to, co kobiece, ale wydobywa też taki indywidualny charakter.
Mhm. Mhm.
No i tutaj faktycznie te wskazane przez Joasię plansze, no bardzo mi rozjaśniły ten, ten właśnie, tą koncepcję tych archetypów.
Mhm. To jest to, o czym mówisz, to jest też właśnie częste, że jak coś przeczytamy, to wzbudza w nas pewne emocje różne i to jest bardzo dobrze, bo, bo to przecież archetypy są pewnego typu drogowskazami, to nie są jakieś takie sztywne ramy, zwłaszcza w stylu, który jest językiem, a język też się zmienia, więc to, co podkreśliłaś, że to są współczesne ubrania, jak zobaczyłaś, jak to wygląda, jakie elementy wch- wchodzą w skład tego stylu charakterystycznego dla danego archetypu i zobaczyłaś, co w tym jest twoje, a co nie. I wtedy zaczyna się już ten proces takiego indywidualnego budowania stylu, bo ty wybierasz sama.
Mhm.
Nie czujesz, że coś ci jest narzucone i musisz się wbić w ten kanon albo w tą ramkę, tylko masz tą wolność wyboru, to wybierasz, w czym chcesz się czuć dobrze, w czym się czujesz dobrze, co ci dodaje energii, co podkreśla twoją kobiecość, bo tej, ta kobiecość to jest spektrum wielu jakości, wielu cech, prawda? Nie możemy jej tylko wrzucić do jednego y, worka i y, bardzo się cieszę, że y, jak rozmawiałyśmy na, na sesji, ty też tak otworzyłaś się na to, żeby posłuchać, bo pomimo tego, że na początku był taki dyskomfort, że mm, to nie jestem ja, nie? To nie jest y, o mnie, a, a jednak y, przyszłaś na sesję i y, y, z taką otwartością i odwagą do posłuchania i zobaczenia innego sposobu patrzenia na styl, bo, bo to, co ja proponuję, to nie jest to, co jest w tym głównym y, nurcie.
który, który pewnie też obserwujesz, bo wiem, że interesujesz się tematem urody. A powiedz mi w takim razie, jeżeli te, jak teraz się czujesz, no bo minęło już kilka tygodni od naszej sesji, jesteś też po sesji zdjęciowej z Hello, z Staniszewską, która także była gościem w tym podcaście. I powiedz mi, jak to doświadczenie i wpłynęło na Ciebie i na Twój sposób postrzegania swojej kobiecości?
Takim kluczem chyba tutaj właśnie patrzenia na siebie i, i postrzegania siebie jest to, żeby być zgodnym ze swoimi odczuciami. I stylista może skorygować, nie wiem, odcień, kolor, długo, krótko, mało, więcej, ale musi to być po prostu z tym, co jest zgodne i w czym ja się dobrze czuję.
Tak.
To samo było na sesji, pomimo, no bo wybierałyśmy jakieś tam y, stylizacje <clears throat> i właśnie fotografka, czyli Hela, <clears throat> też podkreślała, że to musi być y, takie moje. Nie chodzi o to, żeby narzucić kolor czy, czy fason, który, w którym się dobrze wygląda na zdjęciu, ale musi to być spójne ze mną, bo inaczej to po prostu będzie, będzie, nie będzie efektu, bo, bo to wnętrze, które będzie jakby w dysharmonii z tym ubiorem, z tym, z, nie wiem, z fryzurą, z makijażem, z czymkolwiek, no będzie na zdjęciu widoczne.
Mhm. Tak.
I, i tutaj no właśnie chodzi o to cały czas, żeby być sobą, natomiast to, co dało mi na pewno spotkanie z Jasią, to było takie potwierdzenie, żeby nie szukać czegoś, co jest dobre. Jakby lepsze wcale nie jest, że tak powiem, znaczy lepsze podobno jest wrogiem dobrego, więc, więc <laughs> to ugruntowanie się w takim kierunku, który no gdzieś tam wiele lat ze mną jest, uzyskał potwierdzenie i, i, i to właśnie daje to chyba poczucie pewności.
Mhm. Zgadza się.
Tak ja to widzę, bo
Mhm.
No właśnie, tu nie chodzi o to, żeby zrobić rewolucję, tylko być cały czas w zgodzie z sobą.
Tak, to jest, y, pięknie to powiedziałaś, bo w tworzeniu stylu w ogóle nie chodzi o to, żeby kogoś przebierać, żeby komuś narzucać, nie wiem, najnowsze trendy, nagle odmładzać, nie wiem, o dwadzieścia lat, jeżeli ta osoba w ogóle nie czuje tego y, stylu, tego, te, tego charakteru ubrań, bo to jest energia. Kolory, fasony, faktury, to, to jest energia i albo my nosimy ubrania i to harmonizuje ta nasza energia wnętrza pięknego, pełnego, ym, różnych jakości, al-, i my wtedy jesteśmy widoczne, albo stajemy się trochę jak manekin dla ubrań, że ubrania są na pierwszym planie, a nie my.
Mhm.
I tutaj jest kwestia takiej dojrzałości też, że wy-, wybieramy, że my chcemy być widoczne, a styl ma być ramą, oprawą do tego, y, mm, jak chcemy się pokazać światu, w jakich kontekstach chcemy, y, się pokazać w różny sposób, bo tak jak mówisz, mamy też, y, różne twarze, mamy różne sytuacje w życiu i y, rozmawiałyśmy o tym, co będzie dobre na sesję zdjęciową, jakie zestawy, żeby pokazać też różne oblicza twoje, twojej kobiecości.
Mhm.
I cieszę się, że mogłam, e, też Ci pomóc, e, pokazać, że wszystko, co potrzebujesz, masz już w sobie. Tylko czasami tylko trzeba to uporządkować i zobaczyć te, te zasoby, prawda? Docenić to, co, e, to, co już jest. E, mm, czy zgodzisz się ze mną?
Tak, jak najbardziej. I, i, i właśnie no, chociażby po to potrzebna byłaby mi, mi sesja z tobą, żeby to usłyszeć z zewnątrz. Bo często będąc właśnie nawet y, zadowolonym z siebie, to takie może w cudzysłowie, y, to zadowolenie, ale patrząc na świat zewnętrzny i, i właśnie panujące trendy, czy, czy po prostu innych ludzi, inne kobiety, y, próbujemy, próbujemy, nie zawsze same w sobie mamy tą pewność, że z nami jest wszystko okej.
Mhm. Mhm. Tak, tak, tak.
I często to potwierdzenie, znaczy szukamy takiego potwierdzenia, miło jest nam, jak ktoś zwróci uwagę, o jak pięknie wyglądasz, prawda?
Tak, tak. I jest, jest to też związane z, ym, tymi energiami, o których mówi Ajurweda, z tymi doszami, o których, y, uczymy się w szkole i które też obserwujemy w świecie, bo to jest nie tylko w człowieku, ale też w całym, y, otaczającym nam świecie, nas świecie.
Tak.
I ta energia waty, która czasami się mocno podnosi, jak widzimy kogoś ubranego, y, fajnie i mówi, o, Też bym tak chciała i potem zakładamy to samo ubranie i okazuje się, że na nas to już w ogóle jakoś tak inaczej leży i o co chodzi, prawda? Jak to, jak to wy- a e, Ajurweda pięknie pokazuje, że każda z nas jest y, unikalną y, kombinacją tych trzech energii i to, co na koleżance wygląda fantastycznie, bo współgra z jej energią, z jej osobowością, z jej stylem życia, już na nas nie tak bardzo.
Mhm.
I e, lepiej poszukać swojej drogi, e, znaleźć swoje e, ubrania, żeby po prostu żyć w harmonii i równowadze ze sobą. I e, chciałam Cię zapytać e, w takim razie, jak jesteś na ścieżce ajurwedy, jak ajurweda pomogła Ci odkryć też i y, docenić Twoją kobiecość i Twoje jakości takie unikatowe, y, związane z kobiecością.
Znaczy, Ajurweda ogólnie nadała kierunek mojemu życiu, <laughs> mogę tak powiedzieć.
Mhm.
Pokazała, że w codzienności najważniejsza jest natura, naturalność, a wiedza dotycząca dosz, dotycząca pór roku, dotycząca jedzenia, zdrowia, jest jakby uzupełnieniem i takim ukierunkowaniem, że te wszystkie dziedziny mają być ze sobą spójne i to wpływa na, no właśnie, na naszą kondycję, na nasze zdrowie, na nasz wizerunek, na nasz spokój. I Ajurweda dla mnie tutaj jest takim drogowskazem. I rzeczywiście, czy pozwoliła mi zrozumieć, że tu nie chodzi o, nie wiem, odchudzanie, o, o jakieś takie elementy, które podsuwa nam <clears throat> świat zewnętrzny, tylko właśnie o to, żeby mając tą wiedzę ajurwedyjską, osadzić siebie w tym, co dla mnie, dla ciebie jest najlepsze. I, i tak samo ma się to z kobiecością, żeby zaakceptować swój wizerunek, swoje możliwości i ograniczenia, aby w tym po prostu odnaleźć się, odnaleźć siebie i, i poczuć się po prostu, że jesteśmy, no właśnie, na właściwym miejscu, żeby nie gonić tego króliczka w kółko, ale zrozumieć i, i poczuć siebie.
Mhm. Mhm.
Tutaj wspomnę, że ja miałam ogromny problem z własnym wizerunkiem i Ajurweda pomogła mi w tym bardzo. Między innymi szkoła, która Niejako w programie ma pokazywanie się na tle grupy jako element po prostu całego kursu.
Mhm.
Nie ukrywam, że dla mnie było to dużym wyzwaniem. No i potrzeba było czasu i, i, i akceptacji grupy po to, żeby, żeby w pewnym momencie naprawdę poczuć, że to jest okej, wszystko jest okej. To jest ważne dla mnie przynajmniej.
Tak, masz rację, że w, w naszej szkole są kobiety y, z różnych światów. Każda z nas żyje w, w innym miejscu, wykonujemy różne zawody, łączy nas pasja, którą jest ajurweda i y, to wdrażanie jej, praktykowanie i, i każda z nas trochę inaczej, trochę w inny sposób, ale łączy nas ta, y, ta pasja i to jest piękne, że to też powoduje akceptację tej różnorodności, która się pojawia, y, że każda przychodzi z inną energią, ale ta energia jest równie ważna. Nie ma lepszych, gorszych, nie ma tak jak w szkole ocen, które powodują, że ktoś się czuje y, wyróżniony, a ktoś się czuje pominięty. Więc ym, ta e, różnorodność piękna kobiecego, które obserwujemy, e, jest e, wspaniała i ja się cieszę, że, że się poznałyśmy właśnie w szkole ajurwedy, <laughs> bo, e, bo uważam, że e, no, wyglądasz fantastycznie i to ta energia, którą w, e, dajesz e, w grupie, zadając pytania, z- po- pokazując e, swój punkt widzenia, bardzo mm, odżywia też całą, e, całą społeczność i, i pokazuje e, też inny punkt widzenia, który ja na przykład w wieku czterdziestu czterech lat jeszcze nie mam, bo mam inne doświadczenia i, i jeszcze jestem na innym etapie życia, a dzięki temu mogę się już uczyć. Mogę sobie pomyśleć, hmm, jaką kobietą chciałabym być e, po pięćdziesiątce, po sześćdziesiątce, gdzie, gdzie mogę być i widzę Ciebie z tą energią, z tymi kolorami, z uśmiechem, która robi nowe rzeczy, y, chociaż mogłaby już po prostu y, siedzieć na plaży i pić <laughs> y, koktajl z palemką, y, a dalej aktywnie y, z ciekawością ym, poznajesz świat i bardzo, bardzo się cieszę, że, że Cię poznałam, y, że mogłam Ci towarzyszyć też przez chwilę w tym stylowym e, procesie. E, Tak jeszcze mm, kończąc, podsumowując, e, powiedz mi, co byś powiedziała kobiecie, która na przykład się zastanawia e, teraz, o, może bym sobie zrobiła sesję zdjęciową, e, ale tak do końca się waham, może bym właśnie zaopiekowała się swoim stylem, bo chcę być widoczna, chcę, nieważne czy mam czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt lat, e, chcę, chcę być widoczna, żyję, halo.
Jak, jakbyś...
No dziękuję Ci, Asiu, za, za bardzo miłe słowa w moim, pod moim adresem. A jednocześnie, jeśli chodzi o sesję zdjęciową, to słuchajcie, kobietki, sesja zdjęciowa to jest terapia. Kto jeszcze tego nie doświadczył, to gorąco polecam. To jest taki czas, który, do którego trzeba się przygotować mentalnie. A jednocześnie efekty takiej sesji zdjęciowej są takim, jak ja to nazywam, punktem odniesienia. Czyli w momentach na przykład, kiedy jest ci źle, jest, jesteś, no nie wiem, przytłoczona, smutna, to wróć pamięcią chociażby do, do tego momentu tej sesji, czy, czy nawet obejrzyj to zdjęcie, które zostało profesjonalnie wykonane odpowiednio ze, z wcześniejszym przygotowaniem, żeby, żeby popatrzeć na siebie właśnie takimi innymi oczami.
Mhm.
Dlatego sesja zdjęciowa naprawdę jest fajnym doświadczeniem i przynajmniej ja mówię raz w życiu, każda kobieta powinna sobie na to pozwolić.
Mhm.
Bez obawy, to może być tylko dla niej. Ja sesję zrobiłam w tej chwili dla siebie. Nie potrzebuję jej na, na stronę internetową, czy, czy gdzieś tam do... Może kiedyś wykorzystam ten właśnie ten, ten wizerunek, ale, ale generalnie ja to robię dla siebie. I namawiam, namawiam naprawdę na taką właśnie sesję zdjęciową z dobrym fotografem, który potrafi dojrzeć i wyciągnąć z nas to, co w nas naprawdę jest piękne.
Piękne podsumowanie. Basiu, bardzo Ci dziękuję za dzisiejszą rozmowę i mm, za, za to spotkanie. I Tobie, słuchaczko tego podcastu, bardzo dziękuję za, za ten wspólny czas. Będzie nam naprawdę bardzo miło, jeżeli napiszesz w komentarzu, co ze sobą bierzesz z tego spotkania, co z Tobą najbardziej zagrało, podzielisz się swoimi przemyśleniami i zapraszam Cię do wspólnego tworzenia stylu, jeżeli byś miała ochotę skorzystać czy z moich wpisów na blogu i sama działać, czy z konsultacji. Link będzie pod tym nagraniem i ja bardzo się cieszę, że możemy w tej przestrzeni pokazywać piękno w różnych jej od, jego odsłonach i rozmawiać o, o kobiecości, ajurwedzie i stylu. Basiu, jeszcze raz dziękuję Ci pięknie i życzę Ci pięknego dnia.
No ja bardzo dziękuję za tą rozmowę, za spotkanie i polecam serdecznie kontakt z Joasią. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.